Siemano, tutaj Rifi z tej strony, no to mamy, mamy to, dziewiąteczkę, mamy, mamy. Niektórzy pisali, że będę trochę wbijać tą dziewiątkę, ale udało się. To troszeczkę takim sposobem, <coughs> przepraszam, takim y, sposobem, że troszeczkę złota miałem, troszeczkę to, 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 tamto i w końcu jest w garażu dziewiąteczka, yy, niszczyciel yy, polski Konkiewicza. Konkiewicz? Miesza o to, miesza o to. Yy, ja tym czołgiem troszeczkę tam zagrałem. Mm, co ja o nim mogę powiedzieć? Nie, nie dużo, bo razem sprawdzimy go, yy, czy on faktycznie jest ok, bo ja jedną pitewkę zagrałem i ta pitewka była paskudna, wiem, jak dobrze pamiętam, yy, była przegrana, bo team tak szybko wy-, wyparował, że szok, nie? Byłem sam w szoku. Ale tak czasami jest, nie? Tylko tak, yy, ja mam dwa razy paliwko, dlatego że nie mam tutaj silnika. Jak będę mieć si-, silnik, no to, no to, yy, jedne paliwko sprzedam. Będzie git. Wyposażenie mam takie, każdy jak woli. Ja uważam, każdy gra po swojemu, nie? Amunicja, zapasy i inne, nie? Yy, sprawdźmy pancerz, bo yy, sam już jestem ciekaw, jaki tutaj ma pancerz. Czekaj, to chwilę tutaj, co? Ja. Yy, główny pancerz, kadłub, yy, przód dwieście dwadzieścia, no to powiem wam dwieście dwadzieścia, no to to zależy, jak się ustawimy, nie? Boki siedemdziesiąt pięć, tył pięćdziesiąt pięć. W garnek na bank będę to stawać. Boczek też tu. Płyta na bank. I tutaj jest jakiś taki, no, ten punkt taki dziwny jest. Ale zobaczymy, nie? Sprawdzimy, gdzie nas, gdzie mnie będą przebijać. Jak będzie tak, że w garnek, tu, no, dolna, no to ja nie wiem, jakbym musiał się ustawić, nie? Ale ja gram agresywnie, nie będę tym czołgiem stać i kampić. Sprawdzimy, czy się w ogóle opłaca nim grać agresywnie. Nie wiem, dźwięk jest z gry?
Nie wiem, nie wiem. Minutka. Dobra, jestem. Już jest dźwięk, musiałem naprawić w O B S-ie, bo coś się przestawiło, nie wiem. Czasami e, O B S sam się przestawia, nie wiem czemu. Dobra, zagramy tą pitewkę. Zagram tak tym czołgiem, nie wiem, trzy albo cztery pitewki. Jak będą bardzo dobre pitewki, no to zagram trzy. Albo dwie, ale zobaczymy, jaka w ogóle będzie sytuacja, nie? Bo czasami jest taka lipa, straszna lipa, po prostu straszna lipa jest. Ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, co jak. Jak będzie dobrze, no to fajnie. Jak nie będzie dobrze, nie fajnie. Mm, nie wiem, co w ogóle się tutaj stało, nie? Co jest? Yy, mała pauza i zobaczę, co się stało, bo to tak wygląda, jakby mnie rzuciło to pitewki, ale nie chcę wymielić, nie, nie, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Dobra, jestem. Nie wiem, co się stało, ale nie chciało mnie rzucić do pitewki. Siemano, tutaj Rifi z tej strony. Stworzyłem swój link na G dwa A. Możecie kupować tutaj gry, antywirusy Windows jedenaście albo Windows dziesięć. Polecam naprawdę. Niektóre ceny są zajebiste, tak, tak, tak samo promocje, tylko polecam. Nie chciało mnie rzucić do pitewki, nie? Po prostu nie, nie wiem. Dobra. Rozumiecie? O jeny, była aktualizacja. Ale zobaczcie, co z tym internetem mi się stało. Co jest? Nie wiem, co się stało, ale e, aktualizacja była i coś się z, e, popsuło. Nie wiem, co się stało, ale e, ping mam bardzo wysoki.
Ojej, no co się dzieje tą grą? O! Chyba przechodzi, ale nie. Nie, nie przeszło mi. No jest straszna lipa, ja nie wiem w ogóle o co chodzi tutaj. Ale dwa tysiące mamy. To jest! Ty, czołg se odleciał. Nie wiem co jest, powiem wam. Nie ma pojęcia. Coś się popsuło tutaj. Nie da się w ogóle grać. Nie wiem. Ale nic u mnie się nie, nie pobiera nawet. Nie wiem. No teraz powinno być git, nie? Za, y, zagram tak dwie pitewki, bo jedna pitewka będzie z lagami. I tam nawet, powiem, powiem wam, dwa ty, tak dwa tysiące wyciągnąłem. Kilka pi-, e, pestek nie weszło przez to, że lagi były straszne. Ale jest okej. Nie mam pojęcia co się stało, ale jest okej już, nie? Ale zauważyłem, że y, Polak jest okej, tylko minusem jest jego dolna płyta, bo jak się gra y, bardzo agresywnie, to niektórzy wiedzą jak go przebijać i to jest gorączka, nie? I ból dupy, nie? Straszny. Czy oni poprawili dźwięki? Czy mi się wydaje?
Oj, lag. Nie, nie, nie mam pojęcia, co się dzieje tą grą. Bez kitu. Bez kitu, nie mam, nie mam pojęcia, nie? Dobra. Udało się. Bitewka nawet, nawet fajna wyszła. trzy dwieście. Jest ok. Lecimy dalej. Dyszki. Tylko wiecie, co jest lipa? Bardzo mocne dyszki są. Ale jedziemy, nie? Jedziemy, jedziemy. Co będzie, to będzie, nie? To będzie, to będzie. Nawet, nawet. Jest ok. Tutaj ile jest czołgów? Cztery. Na moście mogą być. Oj, lagi. Ładnie. No. Czołgi są.
No, dajesz, Polak, dajesz. Ładnie. Drużyna. No szkoda, że to nie weszło. Bez kicu. Ten strzelił, to to tam. Bez sensu. Dobra. Zobaczymy, ile mamy. sześćset. I jeszcze siedem H P, nie? No, powiem wam, to wam powiem. I jest git, nie? Czy ten nasz Polak jest bardzo dobry? Zobaczymy, jaka dycha będzie, bo ja uważam, że dziewiątka tak nawet, nawet jest okej, nie? Na tyle pitewek, co zagrałem. Bo zagrałem tak pięć. Działo ma spoko, pancerz, pancerz, no właśnie, pan, pancerz jest taki, że to jest znak zapytania. Po prostu znak zapytania, bo tak, raz ci wejdzie, raz nie. To, tutaj jest coś takiego i tak. Dobra, jak komuś się spodobało, łapeczka w górę, subik i komentarz. Narka.